Ukraińscy wistowie, syny i dąci, czołowici i drużyny, baci i matery, druzi ze szkoły, adnokurśniki z uniwersytetu, koledzy. In cities, towns and villages. Na Switanku, u żorstka pow masztabna nawała obruszyła się na wasze domiwki, waszą ziemię, wasze życia. The cruel Russian war didn't ask if you had plans, dreams, aspirations.

is a part of this unbreakable Ukrainian will, of Ukrainian volya, which also means freedom. Europe's own path to freedom has been bitter. Two world wars almost destroyed our European civilization and the very idea of Europe. We remember peace, Dobrobutu and nowa i najbliższa wina na naszym kontynencie z czasów II wojny światowej zmusza nas znowu nowo przeglanoty naszej geopolitycznej roli. I same temu my potrzebujemy Ukrainę z pierwszego dnia, nadawszy dotychodnia ponad 118 miliardów w euro z Europy na waszą obronę. Agresor musi must be held accountable for its crimes. The aggressor must pay the price and the EU is making sure that. My przekazujemy koszty wiesz zamrożonych rosyjskich aktywów w US waszemu obronno-przemysłowemu kompleksu. Przez europejski fundusz miru my już przerachowali pierwsze 1.4 miliardy euro. Because of Russia war, Europe has become the number one public investor in Ukraine's defense sector. Za rosyjskie pieniądze rosy, my rozmieszczamy zamówienie na zbroję i technikę dla zachistu Ukrainy i naszych wspólnych cennosci i budę bilsze. You have proven that the vision of a Europe future where we can live, work and cooperate is stronger than any shadow of the past. We will continue to support Ukraine and its defenders for as long as necessary. to protect вшану разом українських героїв, які полягли, захищаючи всіх нас. Слава Україні! Слава силам безпеки Ukraine! оборони України! Слава героям!